Serper Jure Manore, hej, ziomeczki, a to jest Murder Mystery. A ja jestem Drago i jest ze mną gość specjalny, czyli Filipex TV.
Witam, jeśli chcecie jeszcze drugi odcinek z Murder się wam naprawdę spodobał i chcecie jeszcze bardziej ciekawszy, to zapraszam was na mój kanał, czyli Filip. Tam też znajdziecie odcinek z Murder i mam...
I przepraszam za faila, że pod Hide and Seekiem była nazwa Egg Wars. Po prostu pomyliłem się nazwy, ponazwałem akurat, nagrałem dwa odcinki i się mi pomyliło.
Okej, ja sobie skaczę. Ciekawe, kto będziesz... Na pewno ty będziesz ten.
Rozbitek.
Ciekawe, kto będzie Murder.
Jakiś jaskiniowiec chyba.
O nie, czekaj. Za 7 sekund startuję. O nie.
5, 4, 3, 2, 1.
Ja się boję. O.
Serio. Seriously.
To już wiem, kim jesteś.
Kim?
Ociekający.
Skąd wiedziałeś?
Nie, bo ty mnie też wkręcisz na pewno. Nie, ja ci nie wierzę.
To jest mój najlepszy przyjaciel.
Ja mu nie wierzę. A no dobra, wierzę ci, bo ty zawsze... O dobra. Ja, czyli tak, Notch nie gania. Steve też nie. Ten w żółtej też nie.
Alex. Wrzut? Gdzie?
To tam biega. Mam 3 złota, zaraz zobaczymy.
Ja jedno.
Czy on kogoś już zabił? Notch nie gania. To chyba ten też nie. On też nie.
Najważniejsze to znaleźć, kto ma łuk.
To zaraz bo dostaniemy kompas.
I'm the murder. The Sky, dzięki.
O kurde, ja już mam 5 złota.
A ja jeden.
I make!
Co jest? Myślałam, że masz już łuk. Ja mam dopiero nóżtawkę.
Mam 6. 6 złota!
Ktoś już jest zabity.
No, tutaj dużo ludzi.
Widzę. Za budynkiem.
To ta dziewczyna była! Zdechła! Nie! To nie ona. On zabił swojego.
6 złota.
Co?
Ej, dlaczego teraz mówisz on?
8 złota.
Czy już wiesz, kto nim jest?
Tak, wiem, kto jest.
7. A, już wiem.
Kto?
Jest w jaskini.
W jaskini? O ten?
Tak.
To on zabija?
Nie, tam jest taki blok.
I 10. Mam łuk.
No nie sprawdzę. Tak! To jest ten blok!
Okej.
Stone brick! Rzucił mieczem!
Dostał! Nie! Obok niego!
Gratulacje!
Ja cię...
Milimetrów brakowało ziomeczki, ale progres trafi. Sami widzieliście.
Ja cię, dobra, to 3, 4.
3, 4. A! Ktoś w nim stanął! O, weszłam.
Siema. I od razu jest 8 graczy do 14, więc na razie się schowam. Nie ma mnie.
Przecież i tak zrespicie w losowym miejscu.
No wiem, ale znowu się schowam.
Ej, przez chwilę wydawało mi się, że ten gość miał miecz.
Ale żem go trafił tak centralnie.
Ale chcę być mordercą. Ej, a w ogóle, jak się rzuca mieczem?
Myślałem, że to nie on. Przytrzymujesz.
Prawym?
Sam nie wiem, ale coś się przytrzymało chyba.
A, shifta i prawym.
To nieźle poszło.
Oki, siemaczki, ale wygraliśmy arenę, kiedy ja siedziałam na fontannie. Genial.
Więc jeśli chcecie, jeśli wam się to spodoba, no to zostawcie łapkę w górę i subika Dragowi.
Ale kiedy jesteś detektywem, warto akurat pójść na fontannę. Masz duży zasięg widzenia.
4, 3,
2, 1. Serio? Seriously? O, miał dobrą chyba. Kim jesteś?
5. Myk.
Serio, jesteś mordercą?
Nie.
Wiem, że jesteś.
Nie jestem, zbieram sobie złoto, geniuszu.
Ja od ciebie będę uciekać teraz. Ale wiem, że jesteś. I wiesz dlaczego. Smocze czary mi powiedziały.
Nie sobie. Gdzie jest jeszcze złoto?
Ta jasne, złoto już. Dla gościa z mieczem. Nie, mnie nie zabijaj. Ja idę do jaskini.
Ja nie mam miecza, co ty chcesz?
Ej, chyba cię widzę. Ten. Słyszę, jak klikasz.
<laughs> Klikam, no zobacz, klikam. Cicho, nie. Zostań.
O nie, idziesz! <laughs> Widzę!
<laughs>
Nienawidzę cię. O, tutaj jest gość z łukiem.
Oh no, to ja uciekam. Rzucam. I myk, ale poleciało. Ale to, że miecze latają, ale ja nie trafiam. 3 złota mam, jak miło, 4. 5 złota.
<laughs>
I się schowali.
This is progress.
No się schowali. A jak ja wszystkich... O, swojego zabił.
Mówiłem, this is progress!
Czemu on swojego zabił?
Bo był idiotą, nie widział.
No to ja jestem.
This is progress.
Oni tam się za budynkami kryją. Tak, kieruję. Tak?
Nie, nikogo tu nie ma, nikogo nie ma.
Uuu.
Szukam i nie mogę znaleźć.
A ja wiem, gdzie koleś jest. Bo jam spectator jest.
No to gdzie jest?
A nie powiem.
Gdzie się schował? Za domami na pewno.
A nie.
Mhm.
Jestem koło niego. XD.
On się na pewno...
Powiem. Ej, jak on się tam dostał? A nie, to spectator.
Ej, jesteś tu? Wariacie.
Ej, ale powiedz, jak się rzuca mieczem?
Shift plus lewy, nie prawy. Gdzie leci ten miecz?
Ja teraz na pewno będę akurat murderem.
O, jest gość. Nie trafił mnie. I zabity. Ha. I co, gościu, powiesz? Co?
Ej, jeszcze jedna osoba.
Łuk leży, ale nikt go na razie nie chce wziąć.
A to ty?
Nie.
Biegnę za tobą.
Ja sobie już wziąłem.
Czekaj, nie ruszaj się, nie ruszaj. A to ty!
No mam żelazo, złoto. I kąt, zobacz. Jedynka. I trójka, czwórka, piątka.
Widziałem, jak mnie zabiłeś.
To nie ja.
Ta jasne.
No naprawdę, ja już mam 11.
Oki. Spectator? Progres.
Ja sobie zbieram złoto, zobacz. Patrz, widzisz mnie?
Tak, ale dlaczego nie możesz podnieść łuku?
Jest No bo go nie chcę, bo ja się kryję. Mam 14, 15,
A, oszust, nie można mieć tyle złota.
17 złota.
Ktoś już na ciebie poluje.
Słyszałem. Ale to nie ja. A, okej, to zabiję swoje. I go. Ciebie. Tym, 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 tym.
Umarł. Nie warto na nich liczyć.
Więc nieźle. Zabiłem tych.
Ej, włożył mnie na jakąś arenę.
Czekaj.
Gazu! 10 osób.
Jestem, jestem. Ciekawe, czy znowu będę.
Nie ma. A nie. Jesteś.
Jak ja wszystkich pokonałem.
Nie, nie będziesz murderem. Niemożliwe.
Szkoda, że sobie...
Ja teraz na 100% będę murderem. Byłem detektywem, byłem uciekającym.
To i teraz będziesz uciekającym. <laughs>
Wtedy bym po prostu skończył nagranie i wyszedł z gry. Ale tak nie zrobię, bo widzowie muszą mieć odcinek. Kocham. I love widz.
I love you gorący.
Tun, tun. A jeden gość pisał, że jest murderem raz na arenie.
A jak ty się... Nie, to jakiś gościu się w kałuży schował. To ja też.
Pa, pi, ci, pa, ci, paru. Ci, pa, ci, paru. Reklama lodów najlepsza.
Okej.
No! Ja chyba zaraz na serio wyjdę. Wiesz, kim jestem.
Okay. Znaczy, tym, co ma miecz.
Nie, bo wtedy byłbym zadowolony.
Na pewno, ale tak dla zmyłki to powiedziałeś, nie? Czy co? O nie, jesteśmy zgubieni. O, mnie zabiło. To ty!
Nie. Ja sobie biegam koło fontanny.
Ale żeś ich pozabijał.
Ja biegam koło fontanny.
No i cię zabili. <laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie ruszaj się, nie ruszaj.
3, 4.
4.
Okej.
Jestem?
Kolejna arena.
A, jest.
Jestem...
Ale przyjmij taką samą strategię jak ja. Biegaj koło fontanny.
Nie. Nie jestem taki. Ja będę ten świeczką. No nie, po prostu będę łatał dziury.
Ale jak ja chciałbym być szukającym.
No jakiś zombie znowu się.
Zombie gdzie?
To się...
Przepraszam, ale ja mam dzisiaj takiego downa, że ja po prostu nie mogę.
Ja sobie łatam w polu dziurę. Za 20 sekund zaczynamy!
Na pewno. Biegaj koło fontanny!
Nie, ja łatam dziurę.
Ale serio, warto.
Ja jak biegałam koło fontanny, to byłem... O,
4, 3, 2, 1, go!
o, ciekawe zajęcie.
Nie wierzę, znowu jesteś. Już zbieram na ciebie złoto.
Ciekawe zajęcie.
Już zbieram na ciebie złoto.
Jeszcze się mieczyk nie pojawił. Okej. Drago.
Nie, nie możesz. Jesteśmy przyjaciółmi czy nie?
Ja tak nie chcę się pokazać. Masz do... Nie, to nie ja. Ja tylko zbieram sobie złoto.
Daj morderstw! Napiszcie pod odcinkiem, kto był mordercą.
Oh no!
A, dobra, dobrze wiedzieć. To jest ten Pikachu.
Zdechłeś?
No.
Aha, wiedziałem. Aha, dobrze cię.
To jest ten Pikachu. Rejoin. 3, 4.
I do arenki. I jesteś w arence. 11 osób.
Ale cały czas ta arena.
No ja idę ten, łapę w górę.
A ja nigdy nie byłem akurat murderem.
Ale jak tu coś się działo?
O!
Bo tam dwie osoby tam robiły 500 plus.
Co? Nie na odcinku Progres.
4.
Znaczy Filipex.
Ta pomyłka.
No. Znowu.
Ganiasz. Znaczy... Drago Murder.
Nie.
<laughs> Siema, Drago.
Ja nienawidzę mojego życia. Kim jesteś?
Morderca.
O, serio?
Nie.
<laughs>
No ty jesteś.
Nie.
Zabrałeś mi pracę.
Ja mam coś fajnego.
No masz miecz fajny.
<laughs> Jeszcze lepszego.
No to masz miecz fajny.
Kim jesteś? Uciekającym czy mordercą? Bo ja wiem, że jestem detektywem.
Uciekający. Co? A ja nie mogę. To weź... Nie, nie jesteś. Ty jesteś szukający.
No detektywem jestem. Chodź z łukiem.
Trochę ci nie wierzę. Ale dobra. Ale nie pokazuj łuku.
Idę na fontannę.
Ja mam 5. Nie, a to ja cię widzę. To ty?
No.
Drago, czy to ty?
Tak. Ja na fontannę i będę snajpił.
Ale to już ten, dużo osób zginęło. To ty jesteś tym.
Ja mam łuk.
Bo tylko Drago tak zabija. Oh no, ja wiem kto jest.
Kto?
To jest ta partner, znaczy... 9 złota! Ja się cykam z tym
No to od razu, kiedy będziesz mieć łuk, do mnie.
Mam łuk. Drago, ja... Oho!
Zabij.
Kto to? Pod tobą.
To?
Zdjąć go?
Pode mną?
Tak, pod tobą. Zabiłem!
Sukinsynie! Jak to miał być mój frak?
Ale teraz jest mój. Ha, ha, ha.
Cham z ciebie.
3, 4, 1, 8. Dołączyłeś? Inna mapa.
W końcu!
O nie.
Zagrałam raz na tej arenie. Ona jest fajna.
Ale dużo ten tutaj opcji do chowania się. Tylko gdzie tu jest złoto? Gdzie tu jest złoto? Drago, kierowca statku.
Teraz się...
A teraz się chowaj tutaj.
Bo ja to chciałam zrobić. Nie zdradzę widzom. Oj, tajemnicę.
No w hide and seeku to zrobiłeś. No.
Ale byłem ganiającym.
W hide and seeku? A no tak.
SMS-y, MMS-y i messengery.
Okej, ja wchodzę na górę.
Uuu, znalazłem fajne miejsce.
No wiesz, do zabicia.
Nie, do kampienia.
Ciekawe kto będzie, już ja wiem, że to ty będziesz.
Co? Dlatego, że nigdy nie byłem?
No. O.
Nie miała się racji.
Walisz nas?
Co?
Będziesz nas zabijał?
Nie.
O. Czy ty kiedyś będziesz nas zabijał?
Chyba nie. Chyba, że na twoim odcinku.
Ale tutaj ludzi dużo jest.
Witam, witam w moim sklepiku! Dobra, spadam.
I tak się zaraz zabiją, więc nie kopiesz.
Chyba, że zarobi na łuk.
Okej, i skok, ty.
Złoto!
Ja tu zbieram złoto. One.
Ej, siema!
Gdzie ty?
Ja mam jedno złoto.
Ja też mam jedno złoto.
Drugie.
Ja mam jedno złoto i miecz. Oj, przepraszam.
Nie masz. Wiem, że nie masz. Czytam cię w myślach.
Ale to było bezsensowne.
Ale ja tak wiem, że ty nie masz tego miecza. Wiem. Ja to czuję po prostu w tyłku. Morderca!
Kto? Zabił cię na pewno.
Nie.
Już się miałam cieszyć.
Zabij mnie teraz. Dopiero teraz.
Nie. Kto to? Po mnie nie ma. A
A nie, ja cię widzę.
nie ma mnie.
Ja cię spektatuję.
Drago, nie ma mnie. Ładnie się schowam.
Lepiej się schowaj na dole. <laughs> Nie, jestem w tobie.
Oh no! Myślałam, że nie bije.
Topiłeś się.
Nie, no co ty.
O, tutaj mnie zabił.
O, Drago! Dzięki za złoto.
To nie byłem ja. To nie było moje złoto.
<laughs>
Ja moje wydałam. Ja moje wydałam na piwo. Ej, tutaj jest złoto, tutaj! O, w tym sklepiku na potiony jest złoto.
Patrz, co ja robię z tobą.
W tym sklepiku na potiony jest złoto.
Jak ja po tobie skaczę.
Jest tutaj 3 złota.
Gdzie ty to widzisz?
W sklepie na potionki za tobą.
Za mną? Tutaj? A jest trochę jeszcze ty mi zapisałeś jedno. No, sklep na potionki, okej.
Nie, tu...
Już mam 7. O fu, ja myślę, że to on.
Nie ma za co, co nie?
No.
To jest team przyjaźni.
No nie!
Prodok! Już myślałam, że progres.
Kto to był? O nie, ja go znajdę.
Prodok! O, ja go już... Ja za nim lecę, lecę za nim, lecę za nim, lecę za nim.
A jak on wygląda?
Steve. <laughs>
Steve? A kto jest dwóch Steve'ów?
No to ten pierwszy.
A nie, okej.
Jest teraz na parapecie, koło mnie.
Mhm.
Schodzi.
Ej, ale byłby fajny komp, co nie? O.
A żeś...
Dobra, to jest kon... Nie.
Jak ty tu ładnie leżysz, ci powiem.
O.
Fajnie się po tobie depcze.
Okej, to jest konok. Out. Jadę.
Wow.
Ej, kompas i król tu jadę.
Kurwa, tu jadę. O ty kurde. Steve głupi.
Cheaty!
Pa, zabiję go, zabiję tego żółtego. Ależ to było morderstwo. Ależ to było morderstwo.
Alex ma łuk. I...
Jej, ale go wygrał.
Ej! What?
Alex błyski.
Nagle dwóch... What? Dobra. Ziomeczki, jedna arena i będziemy kończyć odcinek.
Dokładnie. Ale na drugi odcinek zapraszam na mój kanał, czyli Filipex TV.
3, 4.
4, wierzycie. Tak, o nie, znowu ta mapa.
Jej! Ja ją lubię.
Ja się nie znajdziesz mnie. Mogę się założyć.
Siema!
<laughs> Nie widać.
Ej, chowamy się tak?
Bo tu się też złoto czasami respi.
Serio?
Tutaj przed tym gościem. Tylko wyjść, jedno, drugie, jedno, drugie.
O tak, o. Co nie?
Czekaj, sprawdź, czy cię nie widać. Weź się schowaj. Weź się schowaj. A jeszcze coś tam chowają, ty zmyślaczu. Ale ty...
Widać?
Nie. Kozackie.
Ej, robimy tak?
A najlepsze jest to, że jak po wystartowaniu arenki nie ma twojego niku widocznego.
Ej, no.
Tylko po złoto do przodu i się chowasz dalej.
Chyba że będzie morder przy tobą.
Oh no, to może ty będziesz nim w końcu.
Ten, chciałbym.
Ale jak to 5 osób się na nas może spotkać. Nie, no wiem. Wiem, ile chcę.
4, 3, 2, 1. Serio?
Fajna, ciekawa sprawa.
Fajnie?
Fajna sprawa.
Serio jesteś mordercą?
Fajny zawód.
A ja mam fajną rzecz.
Nie no, żartuję.
Specjalnie dla ciebie kupiłem.
Oh no! Ja wiem, kto nim jest! Drago!
Ja miałem łuk.
Kto to?
Jest na parapecie.
Który?
Tam na parapecie jest.
O tam?
Na parapecie jest tam łuk.
Nie widzę. Gdzie masz parapety?
Tam, gdzie ja wtedy wcześniej umarłem.
Ja nie wiem, gdzie ty umarłeś.
Po prostu idź za moim nikiem.
Nie widzę twojego niku.
Łuk jest nad tym wulkanem jakby.
A ty poszłeś na górę?
Tak.
Czekaj, złoto zbiorę. Poszłeś na górę, jestem na górze.
Jest tutaj łuk! Po co złoto?
A, dobra, mam łuk. Okej, a nie mam strzały. A nie mam.
Są automatyczne strzały.
O kurde, to nieźle.
Zaraz ustalę, kto nim jest.
Sprawdź, to jest.
Ej! Fajną kryjówkę znalazł Sadi.
A zobacz sobie, jak ten nie żywy sobie znowu.
Ej, ale dlaczego nie można zobaczyć niku tego?
Ja wiem! On do mnie biegnie z mieczem! Nie, nie zdążyłem trafić, ale ja mam downa.
Ja też. Rajon.
Dobra, więc niestety ostatnia arenka nas wita, seniorita.
Okej. I od razu zaraz progres.
Zapraszam na odcinek na mój kanał.
No, Filipex będzie aktywować Actiona. Mam nadzieję, że będę murdererem teraz.
Nie będziesz, bo kto by chciał, żebyś był morderem. Nie będziesz, bo nie masz takiego szczęścia.
Bo jestem chujem.
Komplementy. Jejku, tu by nie nikt by mnie nie znalazł, ja bym się tutaj schował. To jest bezsensowne, ci powiem.
Ej, nie, 5, 5.
Weź mnie znajdź.
Ej, a gdyby nie było widać ten.
No, ników nie widać.
Ale nie głowy.
No i byś utopił. 3, 2, 1, Drago tonie. O nie!
I o tak orobić. Takie chamskie to byłoby, co nie?
Ej, czemu ci bąbelki nie spadają?
Spadają. Nie serca i nie mięso.
To nieźle.
No cheat. Kiedy jest ostatni bąbelek, to ja...
5, 4, 3, 2, 1, 0. Wow!
Znowu!
Ale
Detektyw! Ej, idź na ten parapecik, gdzie umarłem.
jedno złoto.
Idź na parapecik, gdzie jest...
A co, znowu chcesz umrzeć?
Nie!
<laughs> Okej, a chcesz umrzeć? Ja tak złoto.
Wiem, że nie jesteś murdererem.
Murdererem. Mogę ci załatwić. Drago.
Ja sobie tutaj biegam.
Ja cię szukam.
Wiem, że nie jesteś... Mam 7 złota!
To nieźle. O nie, to ty?
Tak.
To chodź, ja idę za tobą. Drago! Nie trafi. Nie!
Nie masz miecza, wiem o tym.
Złotem cię zabiję.
<laughs> Jestem telepatą.
Okej, lecę. Lecę, bo chcę, a jednak nie trafię. Drago, gdzie jest złoto?
Ej!
Mam.
Slime umarł!
4 złota.
8.
To jak ty hardcore.
Ja znalazłem po prostu tyle w jednym miejscu.
5.
9! 10!
I łuk!
Nie, miałem już wcześniej łuk. Mam 11 teraz.
Co? To co zrobię z tym łukiem?
Ej, pomarańczowy slime! Mam w łapie.
6. 6 złota.
Na statek, na statek, na statek! Ile masz?
Ja? 6 złota. 7 teraz.
Na statek gazu!
8.
Dziewięć, nie, bo ty chcesz mnie zapędzić i mnie zabić.
Ja mam łuk.
Serio?
No.
Na pewno? Okej, 10 mam. Kompas Steve.
Aki, Steve, który był na statku przed chwilą.
Gania?
No.
Znaczy, zabija? Steve?
Minecraft hate me.
Steve?
Tak, Minecraft hate me.
Ja go widzę, ja wiem, który to.
Jedyny Steve.
O, ten co biegnie?
No.
Zabił go! Szkoda, że to nie ja. Ale okej. Więc tak, jeśli wam ten materiał się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subika Dragonowi, a na kolejny odcinek zapraszam do mnie.
A za chwilę akurat będzie nagrywanie na progres. Na Filipexa, sorry.
Więc zapraszam.
Nara.
Cześć!
A poza tym Serperior Manore, hajs miliony. No, teraz możemy się żegnać. Pa.